No, przygotowujemy się, jednak coś to już jest taki półfinał, no nie? Staramy się najlepiej przygotować, no nie? Treningów jako takich nie mamy, więc przynajmniej tyle, co przed meczem, po meczu pogadać w trakcie, no nie? Na spontanie lecimy i liczymy na to, że się uda.
O, jest nasz as atutowy.
U, masakra, 4 godziny jechać na mecz. Ze stolicy prosto, na wygrywać.
Grać, wygrywać, tak jest.
No to motywacja jest chyba duża.
Jest ogromna i droga.
No i jak tam przed meczem?
Jak to jak? Bojowo. Bojowo i optymistycznie, jak to mówią. Młodzi mają swoje przewagi, a my swoje.
To jakie są wasze?
Nasze? No jak to jakie, kurde. Równy skład, ambicja i trochę siły. Więc jakoś to będzie.
Panowie, jesteśmy gotowi? Powodzenia.
Kilka minut nie trafiliśmy, więc jest troszeczkę słabo, ale trzeba będzie się przełamać, żeby wygrać ten mecz. Myślę, że delikatny brak zgrania dzisiaj, ale miejmy nadzieję, że się poprawi.
No muszą się rozgrzać, to jest starszy rocznik.
Dobrze grają, mimo że są młodzi, to widać, że mają doświadczenie. Tam zdobywane w jakichś klubach. Więc bardzo fajnie grają. Naprawdę dobra drużyna. Nie ma co ich lekceważyć, absolutnie.
Po prostu nie dajmy się zwariować.
Dawajcie, ciśniemy.
Niech oni wchodzą, oni będą myśleć, że będziemy atakować.
Ciśniemy.
Nie. Z głową, kurde, i na spokoju. Ręce do góry i niech oni faulują w ofensywie.
Słabo ten mecz, wydaje mi się, trochę zagraliśmy obrona, trochę nam tutaj szwankowała, ale ogólnie zadowolony jestem.